Siemanko, z tej strony Latosek. Postanowiłem, że dzisiaj nagram <clears throat> tak na luzie mm, FIFA. Co by tu zagrać? Mecz towarzyski będzie ciężko. Dawno nie grałem. Skład się nic nie zmienił, bo nic tutaj nie robiłem w składzie. Jakieś tam chyba paczki mamy. Ale to może po meczyku jakieś paczuszki. A to walniemy ten Squad Battles. Ale o co chodzi? Jakieś paczuszki znowu. Trochę się zdziwiłem, bo nie grałem, a dostałem paczkę. Niech będzie zawodowiec. Na ostatnim odcinku się trochę nerwowałem. Było trochę nerwowo. Ale no to dlatego, że przegrywałem. Nie lubię przegrywać. Zobaczymy dzisiaj, jak nam pójdzie. <clears throat> Może lepiej, może gorzej, a może tak samo. To mamy, to mamy. No to lecimy z meczykiem. Dzisiaj trochę ponagrywam, bo ostatnio jakoś nie mam czasu. Eee, co to dzisiaj jeszcze? Na pewno może dzisiaj wrzucę mm, G T A. Kolejny odcinek.
Murawa gotowa do gry.
A może coś nowości.
Miejmy nadzieję, że podobnie i zawodnicy.
Jakąś nowość.
Zapraszamy na ciekawie się zapowiadające spotkanie.
Trochę gier pokupowałem, więc jest, jest co nagrywać.
Dzisiejsze spotkanie skomentuje dla Państwa doskonale już znany Państwu duet Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Przed nami ciekawe starcie w trybie FIFA Ultimate Team Squad Battles. Zawodnicy już na murawie, jeszcze tylko ostatnie przygotowania i zaczynamy.
W tych rozgrywkach każdy mecz to zupełnie inne wyzwanie. Trenerzy potrafią naprawdę zaskoczyć ustawieniem i składem, więc trzeba być gotowym na każdą ewentualność. No ale w tym właśnie tkwi atrakcyjność Squad Battles.
Gerard Moreno, Milik. Gerard Moreno.
Świetne wejście na skrzydle. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
No, pierwsza akcja na moją bramkę.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach.
A ja jeszcze ani jednej.
Trener zdecydował się na ustawienie cztery cztery dwa z tak zwanym diamentem, czyli linią pomocy w kształcie rombu.
Coś mi to nie wychodzi.
W tym systemie wysunięty środkowy pomocnik skupiony jest na zadaniach ofensywnych, a drugi odpowiada za rozbijanie akcji rywali i wyprowadzanie piłki spod własnego pola karnego.
A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Zagrają systemem cztery trzy trzy ze skrzydłowymi wspomagającymi pomocników w dostarczaniu piłki napastnikowi.
To ustawienie pasuje do stylu op-
Czy po tym strzale będą prowadzić? Wspaniale obronił, świetnie wyłapał tę piłkę.
Kurde. Ja nawet nie wiedziałem, że, że on tam dobiegnie, gostek, nie?
Niestety strata piłki. Trzeba to dobrze rozegrać. Ależ elegancka interwencja bramkarska, skutecznie neutralizująca zagrożenie.
Oczywiście tego się wymaga od golkipera, aby bronił takie strzały, ale teoria nie zawsze przekłada się na praktykę. Brawo!
Nic im nie wyszło z tego ataku.
Biegnij. Ktoś mi dzwoni, kurna.
Długo utrzymuje się przy piłce.
Nie mam czasu. Czemu ja zawsze jak nagrywam odcinek, to mi ktoś dzwoni?
Co teraz zrobi? Będzie miał okazję na dośrodkowanie. Akcja powstrzymana. Maradona. Ma tutaj teraz miejsce.
Kurde.
Kevin De Bruyne. Lucas. Ma sporo możliwości. De Bruyne to musi być bramka.
I gol. No i good.
Bramka! jeden zero! Należała im się ta bramka jak mało komu.
No i co? I teraz trzeba to jakoś utrzymać ten wynik.
Byli stroną dominującą, bramka wisiała w powietrzu, aż w końcu udało im się dopiąć swego.
Albo strzelić kolejne bramki, albo... No ważne, żeby nie przegrać.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna.
No. Prawie.
Sakai. Genshoji. Shinji Kagawa. No ale takimi podaniami to się akcji nie zbuduje. Szansa na oddanie strzału. Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Sadio Mane. Maradona!
Trochę ta główka nie wyszła.
Bardzo źle podszedł pod piłkę, źle ułożył głowę, bo do bramki zabrakło dość sporo.
Od razu było widać, że nie złożył się poprawnie do tego strzału.
Była kolejna akcja na bramkę. Ale takie trochę C.
Nie wiem, nie gram na jakimś super, nie wiadomo jakim poziomie, ale
Jest coraz bliżej bramki. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić.
mam prawo grać na takim.
No nie, nie wierzę.
No sami widzicie na mój styl gry.
Bramkarz nawet nie musiał interweniować.
Uderzenia z woleja do łatwych nigdy nie należą, ale tutaj zupełnie źle ułożył stopę. Sam wie, widać po jego minie, że powinien to zrobić lepiej.
Kurde.
Gerard Moreno. Birki odbija, ale nadal groźnie.
Pięknie burki.
I piłkę przejmują rywale.
Trzeba przyznać, że kapitalnie się zachował bramkarz w tej sytuacji, ale i warto pochwalić drużynę atakującą, która nie...
Gerard Moreno. Birki broni, ale to jeszcze nie koniec.
Kontratak.
Lucas. Dobrze wypatrzył lukę za obrońcami. Garrincha! Niewiarygodne, kapitalne, dosięgnął piłki. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Niewiele brakowało i mielibyśmy gola.
Niewiele brakowało.
Dobre rozegranie rożnego i przyzwoity strzał.
Wydaje mi się, że ta bramka wisi w powietrzu. Prędzej czy później muszą coś strzelić.
Garrincha.
Mamy piłkę, pięknie.
Lucas. Garrincha. Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż...
Gol.
Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
No i mamy dwa do zera, jak to mówią, piłka wciąż w grze.
Goal for the visitors, number seven, Lucas.
Nagatomo. Inui. Gaku Shibasaki. Takashi Inui. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? Roman Birki piąstkuje, zażegnując niebezpieczeństwo.
Kontratak. Kolejny.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Shinji Kagawa. Minamino. Już blisko pola karnego. Mane. Kevin De Bruyne. De Bruyne, świetnie teraz. Jest dobrze ustawiony, co zrobi? Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Co teraz zrobi? I Roberto Carlos. Vieira strzela. Nie będzie bramki. Bramkarz łapie piłkę. Patrick Vieira. Lucas Moura. Strzał, ale daleko od bramki.
Dziwne te strzały moje.
No. Wybijaj, gościu. Nie mogę czekać.
The fourth official has indicated there will be a minimum of
Dawaj tą piłkę. Moja.
Mane i Maradona.
two minutes of added time.
Dobrze rozwija się ta akcja. Świetnie, precyzyjnie, prostopadle.
O, prawie.
Ach, szkoda, niestety, nie ma bramki.
Uff. Jeszcze druga połowa przed nami. No.
Sędzia kończy pierwszą połowę.
Akurat.
Rezultat do przerwy dwa do zera.
No jak tam wyglądają zawodnicy? Pociągniemy ten drugi, drugą połowę.
Zaczynamy drugą połowę spotkania.
No i chuj.
Aj, teraz strata.
Zachciało mi się biegania samemu. No, kurna.
Nagatomo. Trzeba to dobrze rozegrać. Maradona przy piłce. No, mogą teraz skarcić rywali. Zaskoczyć nie zdołali, ale wciąż utrzymują się przy piłce. Lukas. Genialne podanie.
No i chuj, spalone.
Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Zbyt szybko. Bardzo szybko, no dawaj. No i nie moja piłka.
Ma teraz miejsce na skrzydle.
Dajesz to.
Milik.
Dawaj to.
Podaje z powrotem. Gospodarze mogą wrzucić piłkę w szesnastkę. Oj, zupełnie nie wyszła mu ta główka.
Niestety, czy to źle się wybił, czy nie trafił odpowiednio głową, w każdym razie posłał piłkę nie tam, gdzie planował.
Tu miała być główka, ja tam widziałem w sumie kopnięcie. Ale niech będzie.
Takashi Inui. Milik.
O kurwa.
Aj, jakim cudem to obronił. Nie miał prawa sięgnąć tej piłki.
Uff.
Aż dwóch zawodników zdecydował się wymienić trener w swoim zespole. Sakai! Niesamowicie to obronił.
Jak on zatrzymał ten strzał?
Pogrzało. Takie strzały mi tu dawać.
Piłka wyszła na aut. Hasebe. Sakai. Minamino. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić?
Fatalny kick z bramkarza. Tak wybijać nie wolno. Mogą teraz za to bardzo słono zapłacić. Garrincha. Lucas. Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Za chwilę może być dogodna okazja. Kevin De Bruyne. Bardzo ładne podanie. Piłka za plecy obrońców. Danny da Costa. Teraz Maradona. Ma piłkę. Co z tego wyniknie? Nieprawdopodobna interwencja. Jak on zdołał to obronić? Wyciągnął się jak struna przy tym strzale. Wrzutka w pole karne. Mogło być bardzo groźnie, ale obrońca w porę interweniował. De Bruyne! De Bruyne! De Bruyne! Wznowienie gry po raz kolejny z rzutu rożnego.
<laughs> Kurwa. No a skojarzy mi się jak z tym włoskim komentatorem, co się tak drze. O,
Głęboka wrzutka z rzutu rożnego. W ostatniej chwili sami państwo widzieli.
Myślałem, że będzie gol. Kapitalna interwencja obrońcy.
I będzie out. Ma piłkę, co teraz zrobi? Brawo, ładnie odebrał.
prawie, kurna. Ta bala mi ucieka zawsze.
Minamino. Ależ przeczytał to jak profesor. Maradona przy piłce. Jak zareaguje arbiter?
Pięknie.
Tak, jest żółta kartka za tę nieładną interwencję.
Jeśli chce dokończyć ten mecz, musi bardziej uważać.
Pięknie. Ja będę dał czerwoną.
De Bruyne. De Bruyne podaje niedokładnie i traci piłkę. Sakai. Milik. Garrincha. No to dzisiaj jego dzień znowu jest ostoją.
O, stoją.
Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut.
No i chuj. Patrz, jebany dosięgnął, no.
Takashi Inui. Szansa na dośrodkowanie. Wyjaśnili sytuację. Milik. Bramkarz w poważnych opałach. Gerard Milik. Takim strzałem go nie zaskoczą.
Z bliskiej odległości naprawdę powinien się bardziej postarać.
Nagatomo, Hasebe, Benjamin André, Nagatomo. Blisko już do bramki. W długim ataku pozycyjnym upatrują szansę ponownego nawiązania walki. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. De Bruyne, świetnie teraz. Precyzyjnie podał w tempo. I mamy ładną bramkę po kontrze.
No i chuj. No i po meczu bym powiedział.
Podręcznikowe rozegranie. Wykorzystali lukę w obronie i nie dali rywalom czasu na poukładanie formacji.
Trzech bramek nie zdołałem mi na pewno strzelić od razu.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili.
Uuu, trochę spać mi się chce, kurde, ja nie wiem. Ta pogoda taka męcząca, bo co?
Milik.
No dawaj to.
Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. I tak oto tracą piłkę. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Genshoji. Hasebe. Dobrze, atakujący zawodnik ma teraz wsparcie ze strony swoich kolegów. Garrincha. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
A, nie wyszło to podanie.
Inui. No i kolejne jego dobre podanie.
No!
Po raz kolejny zwycięsko wychodzi z indywidualnego pojedynku.
Kurwa!
Sakai. Milik. Garrincha. Co teraz wymyśli? Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Piękna interwencja.
Mm. Coś nie pykło mi.
Centruje z rogu w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Blisko pole karne. Świetnie się spisał. Bramkarz mu dziękuję.
No i good.
Końcowy gwizdek i koniec meczu.
I to by było chyba na tyle. Jeszcze może akurat pokażę, co dostałem w paczkach.
Już po meczu i muszę powiedzieć, że nie zachwycił mnie. Głównie dlatego, że był tak jednostronny.
No i dobra, kurna, koniec tych gwizdów.
W pełni Trzeba to dobrze rozegrać.
Zamknąć ryje. Pokażę jeszcze, co dostałem w paczkach. U, nawet dużo kasy dostałem.
Where should I begin? Man upon a mission, still a martyr for the vision. Uh, had to find my voice when them people wouldn't listen. Uh, sacrifice my peace, knew my level, double digits. Uh, sacrifice my pride, rather die than lose my spirit. Had to take a minute, let my lyrics match my mind frame. Funny how these had me trapped inside a mind state.
Tu. Przeglądaj paczki.
If I see the meaning, I'm just happy I'm alive.
Co my to mamy?
Stomach up from that I harbor deep inside.
Dwie tylko.
Still a broken glass, ain't no tripping over still though.
Ta wypożyczenia premium.
How many times you fake it just to show 'em you the real deal?
Niech będzie pierwszą.
How many you inspire me?
Zobaczymy, co tu jest w tym. Dobra, pomiń.
Let them take my flesh if it means I feed the nation. Mm. Let me kick my feet up and admire my creations.
Co to mamy?
Uh, school of hard knocks, graduated.
Schmeichel i Engels.
Uh, come a long way from hopping fences in the station.
I co tu mamy jeszcze?
Cut my entrance like I hate it. I just came to show face.
Stadion i Atlanta United strój.
Wins and losses made me humble. I'm falling from grace. No more talking about the action when you're running in place. We made something out of nothing, just a regular day.
Czekaj, ta kurde.
We made something out of nothing, no applause for that.
Dawaj tu.
Mama do that every day and no awards for that. Papa tried, it was hard, so unfortunate. Scars heal, even when they say they permanent. I was happy at my lowest cause I learned from it. I made hits at my sadness, had to earn from it. I might cut the Maserati just to learn in it. I might cut the Maserati just to swerve in it. Where do I begin? Uh, H O X T O N, that's where I've been. Uh, I had to get it, ain't no slipping where I live.
No to mamy tego.
Uh, I had to wake 'em, they was sleeping on the kid. Uh, wait, where do I begin? Mm. H O X T O N, that's where I've been. Mm. I had to get it, ain't no slipping where I live. Uh, I had to wake 'em, they was sleeping on the kid. Uh.
Kolejna. A tu co mamy? Jakiegoś Birsa, Rejcio, Kamara. Och, co to do kondycji. Kontrakty, kondycja, maestro.
Be there in ten. I am the boogeyman scaring men. Call out my name and I appear with. Come to a video shoots in your ends. I will turn up earlier than your cameraman. Bare equipment, you be thinking it's them. Hold on, wait there, where's his lens?
Dobra.
There's his lens. Unsatisfied thing, where's his
Więcej paczek nie ma. I to by było na tyle w tym odcinku. Następny odcinek nie wiem kiedy będzie. Jak mi się zachce grać we FIFA. Póki co nie chce mi się w ogóle grać w nic. Taki jakiś okres teraz jest, że się człowiekowi nic nie chce. A więc tak, do zobaczenia w następnym odcinku z FIFA. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście nie zapomnijcie dać lajków, zaprosić, udostępnić znajomym mojego filmu.
No i dawajcie subskrypcję oczywiście. Ten kto ma, to nie musi, ale niech sobie zaznaczy dzwoneczek, że nowe filmy będą. Będą powiadomienia. A więc tak, do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.